17 września, rocznica pamiętnego dnia roku 1939, gdy nad polem bitwy wznieśli dłonie we wspólną pięść, co dech zapiera, nieprzeliczone dzieci Soso, niezwyciężonymi od Hitlera. Nie mogę wam więc przedstawić żadnej innej książki niż książkę pana Artura Ochała, Tarcza II Rzeczpospolitej, Korpus Ochrony Pogranicza, wydana przez Instytut Pamięci Narodowej. Książka, która przedstawia szczegółową historię Korpusu Ochrony Pogranicza, który powstał w roku 24, by chronić wschodnie granice naszego pięknego kraju II Rzeczpospolitej. Publikacja ta rzuca światło na organizację i funkcjonowanie tej formacji, która miała bardzo duże znaczenie w zapewnieniu bezpieczeństwa naszego państwa. Autor omawia zarówno zadania KOP, jak i jego działania w obliczu zagrożeń zewnętrznych, takich jak chociażby interwencje ze strony ZSRR, czy walki z grupami zbrojnymi Ukraińców, Litwinów, czy oczywiście Rosjan. Książka podkreśla również rolę KOP w obronie granic w czasie II wojny światowej oraz wpływ tej formacji na późniejsze tradycje wojskowe i obronne państwa polskiego. Jest to jak dla mnie bardzo ważne źródło, które jak nic uzupełnia wiedzę o tej nieco już naprawdę zapomnianej i właściwie mało rozpoznawalnej w tej chwili formacji, ale bardzo istotnej dla dużej części Polaków i naszego systemu obronnego w okresie międzywojennym. Oczywiście całość okraszona doskonałymi zdjęciami, ogromną ich ilością, co tylko podkreśla wagę i wartość tej publikacji. Zapraszam do lektury.
U polskich bram straż trzymać mam, czuwać nad starą ojców mych ziemicą. Dziś patrol tu,
Zasadzka tam,
upał czy mróz, czy wicher siecze lico, czy dzień, czy mrok, wytężam wzrok, na pograniczne patrzę w krąg zagony.
chwyta ma dłoń.
Do oka broń, gdy zamajaczy wróg gdzieś przyczajony.
Przysiągłem bronić polskich granic, więc precz zamiary wraże złe.
Ojczyzny mej nie zdradzę za nic, wszak jestem żołnierz KOP.